Ze mną jest Krystian Ochman, zwycięzca selekcji do Eurowizji, reprezentant Polski z piosenką River. Cześć, Krystian.
Cześć, cześć.
Pytanie do ciebie przede wszystkim, czy ty się spodziewałeś tego wyniku? Ponieważ no, byłeś jednym z takich faworytów do zwycięstwa, my też organizowaliśmy różnego rodzaju plebiscyty, konkursy i zawsze wychodziło, że Krystian Ochman wygra tę selekcję. Czy ty czułeś to w kościach, że jest szansa?
A no oczywiście nie spodziewałem się tego, tak miałem trochę głowę gdzieś indziej, no myślałem po prostu o występ, żeby jak najlepiej siebie zaprezentować głosowo. No i tyle, tak naprawdę skupiłem się na czymś innym i dopiero po występach można, tak jak dla mnie, myśleć o jakiejś wygranej.
Właśnie, mówisz o występie. Czy w Turynie zobaczymy coś nowego? Czy to będzie zaktualizowana wersja tego występu, który widzieliśmy dzisiaj? Czy to będzie jeden do jednego to, co było w selekcjach?
Jeszcze nie, jeszcze do obgadania plany, co będzie w Turynie, ale no na pewno będzie na większej skali, no będzie świetny występ.
Na to liczymy i za to trzymamy kciuki. 83 dni już zostało do Eurowizji 2022. Jak będą teraz wyglądać twoje przygotowania i jak wykorzystasz ten czas?
A no mam też dużo, co się dzieje tak dookoła tego, koncerty i już plany na drugą płytę. To tak naprawdę no, już kolejny krok, kolejne prace i tyle. No, będę skupiał się na te rzeczy, które muszę robić teraz.
Dobrze, a jak będziesz świętował po zwycięstwie tutaj w selekcjach? Bo wiem, że na razie jeszcze nie było dużo czasu na to, ale jak będziesz miał może właśnie jutro chwilę na to, to co będziesz robił? Jak Krystian Ochman będzie celebrował sukces?
Raczej nie będę celebrował w taki sposób. Mam pojutrze koncert w Lublinie i muszę być w formie na to głosowo i mieć wystarczająco siły na to. Dzisiaj śpiewałem w sumie jeden numer po kilka razy, ale w Lublinie będę śpiewał cały repertuar, który prawie półtorej godziny trwa i muszę być na to gotowy, to dzisiaj wyśpię się po prostu, wstanę i będę rozgrzewał głos, no, żeby utrzymać wytrzymałość na koncert.
Dobrze, my będziemy świętować za ciebie, obiecujemy <laughs> w takim razie. A na koniec mamy dla ciebie niespodziankę, ponieważ też reprezentujemy Stowarzyszenie Miłośników Konkursu Piosenki Eurowizji OGAE Polska i tutaj w naszym plebiscycie wybraliśmy cię na naszego faworyta do zwycięstwa w selekcji Tu bije serce Europy, wybieramy hit na Eurowizję. Tak więc przyjmij od nas taki pamiątkowy dyplom.
Dziękuję.
I ja tylko dodam, że uzyskałeś rekordową liczbę dwunastek od nas, więc takich samych dwunastek i rekordu życzymy Ci w maju w finale Eurowizji, bo nie mamy żadnych wątpliwości, że przejdziesz z półfinału do finału.
Jezu, dziękuję. Dziękuję, strasznie mi miło. Wow.
To był Krystian Ochman, reprezentant Polski na Eurowizję 2022.